Artur Szpilka po fenomenalnej walce, ale znam twój sukces, dlaczego do tego doszło, bo widzieliśmy, że rozgrzewałeś się w korkach. Dlaczego w korkach?
Zawsze się rozumiem. To nie są korki, tylko to są halówki. Od pierwszej walki, jak zobaczycie na KSW, wychodzę w tych butach. Nie wiem dlaczego, tak sobie ubrałem i sobie w nich chodzę. Sentymentalne.
No to myśleliśmy, że to jakaś była wielka tajemnica. Artur, jak teraz patrzysz na tą walkę, przez chwilę gadałem z Kamiszką, mówiła, że będzie opierdziel w hotelu dość mocny.
Nie wiem, nawet no. Ona najpierw musi alkomat dostać, zobaczyć, bo ona cały czas jeździ i pije tylko, także spokojnie. Wiesz co, no zobaczę, na pewno się cieszę z tego, że po obaleniu od razu stałem gdzieś przy siatce, to samo była kontrola. Mimo tego, że dostałem cios, to też nie zrobiło jakiegoś wrażenia, aczkolwiek dzwoniło, wiadomo, ale była taka kontrola, że wiesz, że wiedziałem, gdzie jestem, to jest fajne. A Martinek naprawdę mocno bije i ma ciężką rękę, chociaż już nieraz to pokazał, co nie?
Dla ciebie chyba lepiej, że byłeś underdogiem, bo bardzo dużo osób cię skreślało w tej walce, mówi, że to za wcześnie, tymczasem no, bardzo mocna walka z twojej strony.
Kurczę, ja nie patrzę nigdy na to, ja się cieszę, kolejne wyzwanie, moim celem jest niezmiennie Arek Wrzosek, a przy KSW jest moim szefem. Co będzie, ja mu życzę, trzymam za niego kciuki, zobaczymy, jak nie będzie teraz Arek, to będzie następny. No jak mówię, to jest mój cel. Po prostu mogę z nim przegrać, jeżeli ta walka potrwa dłużej, gdzieś jakaś wymiana, a ja nawet nie zdążyłem, upadłem, buch, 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 no to się zdarza, więc uważam, że każdemu powinno zależeć na tym, żeby do tego doprowadzić, nie?
No, myślę, że Artur Szpilka, który nie wychodzi jak jeździec bez głowy, to na pewno jest już bardzo ciężki rywal dla każdego w tej dywizji.
Tak jak mówię, cały czas się uczę, próbuję, jeszcze dużo przede mną, naprawdę dużo, ale się cieszę, bo sprawia mi to dużo frajdy. Na zasadzie, oprócz tego, że to jest wciąż sporty walki, to ja się uczę nowych rzeczy, nowych rozwiązań. Gdzieś przyjdę z treningu, gdzieś ktoś mnie obali, ja wyjdę, mówię wow, wejdę, no bo w stójce to nie ma nikt szans ze mną, naprawdę nikt. Więc ja wiem, że ta stójka to jest moja przewaga. Ja nawet zobacz, ile kopnąłem dzisiaj takich dość mocnych lowów. Wiadomo, to nie były aż tak profesjonalne, ale gdzieś staram się robić coś, czego nie robiłem wcześniej, więc spoko.
Tak właśnie było dzisiaj widać, że to, co tu się dzieje, to wejście do walki, sama walka naprawdę sprawia ci dzisiaj frajdę. To był troszkę tak, też trochę inny Artur Szpilka z takim podejściem do tego, co się dzisiaj działo w klatce.
Właśnie dziękuję, że to zauważyłeś. Właśnie mi to sprawia przyjemność. Nie wiem, czy widziałeś, ja tam byłem naprawdę nie jak na skazanie, jak w ostatnim czasie w boksie, tylko jak w nagrodę, którą przepracowałem te 4 miesiące ciężkiej pracy i chciałem to właśnie zwieńczyć. No i tak było, nie?
Powiedz, no właśnie, to jeszcze tego dopytam, czy to była jakaś taka praca nad tym, żeby to tak właśnie dzisiaj tu wyglądało, czy to samo z siebie przyszło?
Śmiało, śmiało. Samo z siebie cały czas przychodzi, wiesz, ja to robię, ja to kocham, zaczynałem kochać, może za dużo powiedziane, że to kocham, zacząłem to kochać. Znaczy sporty walki zawsze kochałem, ale zacząłem kochać tą rywalizację w MMA, uczyć się nowych rzeczy, a jeszcze jak mi coś wyjdzie na treningu, no to wiadomo, że już wtedy jest w ogóle petarda i się cieszę, ale tak jak mówię, spokojnie, pokora jeszcze dużo, dużo, bo to jeszcze dużo, dużo chleba czy tam wody upłynie, zanim będziemy mogli mówić o jakichś To jest bardzo duże wyzwanie, Martinek, ale tak jak mówię, ja się najbardziej cieszę z tego, wiesz czego? Nie jestem zadowolony, że mnie trafił kilka razy mocnym ciosem. To mnie, wiesz, ja jestem bokserem, powiem to w ogóle nie... Ale liczyłem na to, albo przewidywałem, że gada, że będzie stójka, będzie obalał. Więc byłem skupiony na obronie. A tu nagle buf, buf i dopiero wróciłem do tych ustawień fabrycznych, ale to mówię, naprawdę ma ciężką rękę. Zresztą wiesz, jak chłopaki ważą, ja 115, on 114,5, no to każda ręka waży. Wiesz, ważysz 95, to uwierz mi, że ręka waży, nie?
Odnośnie samego wyjścia, dzisiaj był wizerunek, przebranie więźnia.
To było przede wszystkim zrzucenie starych, ja tu mnie zamknęli, więc ja wyszedłem, wziąłem ten strój, w którym wychodziłem, tą chustę i zamknąłem za sobą pewien etap w życiu. Oczywiście ja nie wymarzę tego, że siedziałem. Ja dalej mam przyjaciół, czy tam kumpli bardzo dobrych, co są po drugiej stronie, ale ja zmieniłem całkowicie swoje życie, zmieniłem już dawno i ja nie chcę po prostu, chcę dawać młodzieży przykład inny, bo nie tędy droga. Każdy wcześniej czy później, który zajmuje się rzeczami, którymi nie powinien, prędzej czy później pójdzie siedzieć. I każdy, który zajmuje się sportami walki czy piłką nożną, ale na 100% odniesie jakiś sukces. Więc wasz wybór.
Czy Artur Szpilka w następnych walkach będzie chciał zaskoczyć i na przykład już może nie stójka, jakieś Mataleo, Balacha, Kimurka?
Artur Szpilka nie wie na razie co, ja nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak go miałem jak on był w żółwiu. Ja chciałem obrócić go i złapać go duszeniem od tyłu, tylko wiesz co, był dość ciężki i bardzo trzymał pozycję. Mówię, dobra, nie wygłupiam się, będę bił rękami, ale próbowałem go obrócić na plecy, ale mówię, dobra, to też, wiesz, ja mam takie odruchy, też mi się udało parę razy skończyć właśnie Mataleo, udało mi się skończyć balachą, o dziwo ci powiem, ale też powiem ci, no nie chcę tutaj zdradzać, ale też trójkątem na nogi, wiesz, jak ten, to kurczę, coś. Wiem, że dzwonią, jeszcze nie wiem w którym kościele, ale dzwonią.
A to kto był łatwiejszy do utrzymania, Aligator czy Martinek?
Każdy z nich był ciężki. Martinek naprawdę mnie zaskoczył tym dystansem i boksem swoim. Ciężkie łapy ma skubaniec, naprawdę.
To teraz taki chyba przed świętami dobry taki nastrój, teraz już będzie spokojniej trochę przed tymi świętami i same święta już spokojniejsze po takiej walce.
Oczywiście, no słuchaj, fajne, że zdrowy, to jest najważniejsze. Wiesz, ja tam krew, ale to nic. To jest najważniejsze, bo jak wracasz do domu po walce, mimo tego, że wygrałeś, ale coś się boli, jak na przykład, nie wiem, widziałeś nieraz Michała Materlę, prawie pół łydki nie ma, wiesz, to stary to jest i szpital i wszystko, a ja dzisiaj wracam i cieszę się, że jestem zdrowy, idę do swojego pumbusia, do misiunci i to jest najfajniejsze.
Kiedy powrót ewentualny do klatki KSW?
Nie no, wy pytajcie KSW, nie mnie. Ja dzisiaj skupiam się na tym, żeby wrócić do domu, oddać wszystko Pumbusiowi na zasadzie ten czas, który mu nie mogłem poświęcić. Mojej misiuni, koniec tego picia, jeżdżenia po różnych rzeczach. Alkomat będzie w domu za każdym razem, jak przyjdzie. No i co? No i kurczę, trochę odpocząć, no nie? No.
To gratulujemy bardzo, w takim razie dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiam was serdecznie. Zawsze ten sam, a jednak inny. Dzięki.